O, kogo ja tu widzę? Dzieci cała sala. Synku, podsuń się troszeczkę. Nie nauczyli cię, że miejsca starszym ludziom należy ustąpić? Dobrze się uczysz, Kruszynko? Nie poszedłeś wczoraj do szkoły, bo ci się nie chciało? Nie odrobiłeś lekcji, bo czasu miałeś mało? Temu z kolei śniło się, że nad zadaniem z matmy się trudzi. Tak się zmęczył tym snem, że aż się obudził.
Babciu, chodź wreszcie! Zostaw te dzieci w spokoju!
W słoju? Dżem w słoju? Ale z ciebie łasuch! Nie boisz się, że utyjesz? Potem znowu będziesz brała pieniądze na siłownię.
Wszyscy czekają na bajki!
Pykała faj. Och, moje biedne kości!
Miałaś opowiedzieć bajki!
Pykała fajkę? O czym ty mówisz? Przecież ja nie palę.
Wszyscy czekają na bajki!
Czemu krzyczysz? Przecież nie jestem głucha. Miałam opowiedzieć bajki. Miałam opowiedzieć bajki. Był sobie wdowiec łagodny jak baranek. Takich to teraz ze świecą szukać. Bajek jest tak wiele, moi mili przyjaciele. Król, królowa i wróżka.
Wśród bohaterów znajdzie się i staruszka.
Wszyscy oni tworzą świat zaczarowany, puentą i humorem obdarowany.
Babciu, ja wiem, że znasz wiele bajek, ale czy mogłabyś opowiedzieć chociaż bajkę jedną?
Dzieci będą? Oj, dzieciaczki, musicie pić sok marchewkowy.
Synku, pij mleko, będziesz wielki.
Babciu!
Jaka niecierpliwa moja krew. Jestem wesoła babcia, więc opowieści będą wesołe. Raz, dwa, trzy, uwaga i...
Kabaret Humorek, namówiony przez jedną poetkę, wystawia operetkę pod tytułem Królewna Śnieżka.
Nie Śnieżka, tylko Śmieszka!
Ja wolę Śnieżkę.
A ja Śmieszkę.
No to zagrajmy w orła i reszkę, mój orzeł.
Moja reszka. Hi, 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 za chwilę wystąpi Śmieszka.
Akt pierwszy. Przed wyjściem do pracy krasnoludki demonstrują, że każdy jest cacy.
My jesteśmy krasnoludki, hopsa, hopsa, pod dziurkami nasze budki, hopsa, hopsa, sa. I jak my mrówki, żabie łapki, on tak, tak, on tak, tak, a na głowach jasne czapki, to nas, to nas, nas. My jesteśmy krasnoludki, hopsa, sa, hopsa, sa. Każdy schludny i czyściutki, ha, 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 B. Niestety królewna Śnieżka, która u nas mieszka, nie przestrzega zasad higieny. Śmieje się z nas i śpiewa zupełnie inne refreny. Tą czystością nie śmieszycie, ha, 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 ha. Częste mycie skraca życie, ha, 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 B.
Poszły do pracy czyste krasnale.
Hej ho, do pracy się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
Akt drugi powie, co było dalej.
Puk, puk, słychać pukanie, straszny czarownik zjawia się niespodziewanie.
Jestem czarownik Makrasatraku!
Czy tu mieszka królewna Śmieszka? Przyniosłem jabłuszko rumiane. Zjedz to jabłuszko, miła dziewuszko.
Jestem czarownik Makrasatraku!
Dosyć mam już tych agitek, hi, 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 hi. Zjem jabłuszko nieumyte, hi, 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 bęc. Z waszych śmiesznych, głupich porad uśmiałby się nawet koń.
Zjadła jabłko i jest chora, po doktora dzwoń. Zjadła jabłko i jest chora, po doktora dzwoń. Nie tak, nie tak.
A jak?
Tyś ty oszalał! Dzwoń z domowego, będzie taniej! Halo, halo, nie mogę się dodzwonić na pogotowie. Do nich to trzeba mieć końskie zdrowie.
Akt trzeci. Książę na koniu biegł tamtędy, przedto na pomoc przybył te pędy.
Leży blada jak ta chusta. Pulsu nie ma, oddech ustał. Pulsu nie ma, oddech ustał. Trzeba zrobić sztuczne oddychanie, usta w usta.
Czy ożenisz się z królewną?
Bardzo chętnie się ożenię, pod warunkiem, że owoce będzie myła przed jedzeniem.
Od tej pory daję słowo, będę myła każdy owoc. Myj owoce przed jedzeniem i kończymy przedstawienie.
Hej, hej, to ja, wasza babcia. I pamiętajcie, dzieci, myjcie owoce przed jedzeniem. A teraz wesoła babcia opowie wam drugą bajeczkę. Raz, dwa, trzy, uwaga i...
Za chwilę będzie bajeczka rzewna, w której wystąpi śpiąca królewna. Łóżko na scenę wnoszą dworzanie. Która godzina? To jest pytanie.
Która godzina? Pół do komina, oto łóżeczko, oto pierzyna. Śpiąca królewna do łóżka idzie. Kiedy się zbudzi? Trudno przewidzieć. Śpiąca królewna śpi i książę jej się śni. Śpiąca królewna śpi i książę jej się śni. Która godzina? Pękła sprężyna, zegar na wieży stanął. Księcia nie widać, królewna kima, włosy siwie od dworzanom.
Mijają lata, pół wieku przeszło, na morał. Dworzanie poszli na ręce, a wtem książę jedzie. Zbudź się, królewno, już słychać konia tęcę. Wjechał na scenę na rączym koniu, rączo podjeżdża do łóżka, ściąga pierzynę.
O rety, kasza, a cóż to za staruszka?
Druga godzina, spadła pierzyna, a wy za głowy się łapcie. Królewna całe życie przespała i zamieniła się w babcię.
Wyłażę z łóżka jako staruszka, zgrzybiała w okularach, książę ucieka. Ach, nie uciekaj, będzie z nas piękna para.
Na nic zaklęcia, już nie ma księcia, na morał przyszła pora. Babcie zazwyczaj prawią morały, więc babciu, wygłoś morał.
8 godzin snu na dobę wystarczy całkowicie. Dłużej nie śpij, bo uwaga, możesz przespać życie.
Dziś w kabarecie Humorek z bajkami rozpruł się worek. Za chwilę każda dziewuszka ujrzy na scenie Kopciuszka. Kopciuszek przebiera groch i jęczy. Och, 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 za chwilę serce pęknie mi z żalu, bo moje siostry tańczą na balu, a ja sierota groch przebierać muszę. Och, biedny, biedny ze mnie Kopciuszek, och, biedny, biedny ze mnie Kopciuszek, ile tu grochu! Akt drugi. Zjawia się dobra wróżka i mówi do Kopciuszka.
Aby ci serce nie pękło z żalu i ty też wystąpisz na balu. Zjawiam się w roli pocieszycielki, przynoszę suknię i pantofelki. A gdzie pończochy są dla Kopciuszka? Pójdziesz bez pończoch.
Kopciuszek wkłada pantofelki, a wróżka z roztargnieniem wielkim żegna się szybko.
Baju, baj, odjeżdżam w swój baśniowy kraj.
Akt trzeci. Muzyka leci. Nie leci? Jak to nie leci? Bal na książęcym dworze bez muzyki odbyć się nie może. Wybija północ i w tym momencie z nóżki Kopciuszka spada pantofel. Tu się zanosi na katastrofę, bowiem Kopciuszek nie umył sobie nóg przed tym balem. Przeto ujrzawszy niemytą piętę, książę wygłasza morał ze wstrętem.
Nie pomoże dobra wróżka, gdy u panny brudna nóżka. Ja z brudasem się nie ożenię, nie zostanę na tym terenie. Tylko poszukam sobie takiej Panienki, która codziennie zagląda do łazienki. Patataj, patataj, jadę do innej winy kraj.
Książę odjechał, a Kopciuszek bardzo zmartwiony, że jej uciekł narzeczony, obiecuje, że pamiętając te przestrogi, co dzień będę myła nogi.